Dzień dobry, witam Was serdecznie z Klockonu, który niebawem się rozpoczyna. Pewnie będzie mnie za chwilę zagłuszał na mikrofonie ten oto pan. Tu się zebrało dużo influencerów i ten pan ich będzie odprawiał właśnie.
Nie, ja zaraz uduszę operatora.
Dzień dobry, dzień dobry. Kanał Miry i jego Ego wita Was z Klockonu. Impreza za chwilę się zacznie. Nagrywam to na chwilę przed rozpoczęciem. Tu jeszcze trwają różne prace, ostatnie poprawki. Tu była przed chwilą odprawa influencerów, dlatego nawet nie mogłem nagrywać, bo brodaty darł się do mikrofonu. Tak z tyłu za mną jest nasze stoisko Krecika. Za chwilę zrobię tutaj przebiteczkę, jak to wygląda i co na starcie imprezy mamy. Zaznaczam na starcie imprezy, bo potem się to rozwinie, potem no, przewidujemy, że coś tam jednak sprzedamy i będziemy w stanie wrzucić nowe rzeczy. Obok nas są nasi już tradycyjni sąsiedzi z Bricksów oraz yy, dalej za nami jest, yy, jest Patryk i jest Dominik, ale są też Blacked Bricksy z tym swoim fajnym blatem, którego chcę dorwać. Za chwilę zrobimy sobie mały przejazd po stoiskach i zobaczymy, co mają do zaoferowania. I tak oto pięknie wygląda nasze stoisko razem z trzema osobami, które tutaj są. Czyli jest tu tył mojej żony, jest yy, bok Diany, już przód Diany i jest przód Artura. Yy, Tyle mojej żony, czy możesz się obrócić do przodu? Dziękuję bardzo. Tak oto wyglądamy, no tutaj się odróżniamy tym żółtym kolorkiem w różnych, w różnych odcieniach. Co mamy ze sobą? Przede wszystkim mamy zestawy z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, no i nawet mógłbym powiedzieć chyba dwutysięcznych, bo tutaj jest jeden, jeden Hero Factory i chyba te Bionicle też są jednak rocznik, tak jest, dwa tysiące drugi. Z fajnych rzeczy, które mamy, to mamy tutaj dwuzestaw, znaczy dwustatek w jednym zestawie ze statkiem Darth Vadera i z Y-Wingiem. I dodatkowo jeszcze dostaliśmy podstawki do tego Odstawiam Klocki, więc one są w bonusie do tego zestawu. No i reszta to jest to, co mamy po prostu w sklepie. Także klimaty tutaj około space'owe. Przechodzimy przez klimaty townowe, które są tutaj kontynuowane. Za chwilę wrócę do środka. Tutaj mamy klimaty pirackie, indiańskie, coś tu jest z ninja i coś tu jest z Castle. Oczywiście mało, bo wszystko wykupiliście. No i w środku, i w środku tutaj mamy zestawy nieco cenniejsze. Z najfajniejszych rzeczy, które tutaj mamy, jest zdecydowanie to, czyli legendarny zestaw piratów z czerwoną zapadnią, która to gdzieś się tu ukryła. Pokazywałem ją na filmiku, więc tam można sobie zobaczyć. Kolejny zestaw z piratów z dziewięćdziesiątego siódmego roku, który, który mamy z instrukcją i z pudełkiem, więc no to solidnie winduje jego cenę jednak. Co tutaj się dzieje? Aquazony, domki, Mamy też Ironmana w Mizbie, tego z Dotsów. Tak, tak tutaj bonusowo posterunek policji z takich nowszych zestawów, bazę Ice Planetów, Barracudę, tutaj unikatowy zestaw z Forestmanów, z panią Forestmanką oraz unikatowy zestaw z turniejem rycerskim. No i Supercara, który w końcu, w końcu by się gdzieś wziął, bo się go niewygodnie transportuje. Co my tutaj mamy? Paradiskę, western, klimaty kastlowe, pirackie. Jest też magnetizer, jest też baza Blacktronów i takie to rzeczy tutaj mamy. A dodatkowo na stoisku mamy też dostępne kolektor case'y, ekspozytory od, od Rafi Bricksa, które też można u nas kupić w cenie piętnastu złotych. I tutaj jeszcze leży książka od cioci od klocków i Brodatego Geeka, którą mogliście obserwować na niedawnym filmie. No i wreszcie jest nasze stanowisko do grania w Playkę. Na razie Playki jeszcze nie uruchamialiśmy, żeby, żeby się po prostu ta płyta nie zniszczyła, bo już jest strasznie zrysana. No i miałem tutaj wrócić do najważniejszej części, znaczy najważniejszej, bo bardzo mocno przygotowywanej przez ostatnie dni, czyli strefie figurkowej. W strefie figurkowej co możemy dorwać? Tak tylko zrobię tutaj małą przeloteczkę, tam jeszcze są figurki z tyłu, więc tutaj to, co jest na przodzie, to nie jest wszystko. Tutaj mamy Star Warsy, tutaj mamy bardzo dużo Ninjago, mamy około dwustu figurek. Tutaj mamy w większości, czy wszędzie? Wszędzie mamy Nexonite'y. A tutaj mamy wszystko, odrobinka klimatów retro, tutaj jest coś z City, były Harry Pottery i były też Marvele i D C, także tutaj jest taki miszmasz. No i figurek mamy ogólnie ze sobą około pięćset, ciekawe ile przywieziemy. Jeśli coś przywieziemy, no to pewnie, pewnie pojawi się prędzej czy później na naszym sklepie internetowym. A z tyłu za mną jest stoisko Bricks and Figs, do którego mogę sobie tak po prostu wbić, bo aktualnie nikogo przy nim, przy nim nie ma, więc udaję teraz pracownika Bricks and Figsów. Mm, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Mamy dużo zestawów w mizbach, bardzo różnych, łącznie z tymi starymi, które były jeszcze niedawno dostępne w Kreciku. Oraz tutaj są inne zestawy w mizbach, także nowsze. Ja tutaj no, nieszczególnie posiadam wiedzę, ale widzę, że tutaj w tej gablocie są bardzo cenne rzeczy, także za chwilę tu, za chwilę tu podejdę. I przede wszystkim jest też, jest też co? Można wygrać Sokoła, Sokoła Millennium tutaj w tym, w tymże miejscu. Chyba jest to losowanie biletowe. No i tutaj resztę za chwilę Wam pokażę na przebitkach. Tutaj jest gablotka chyba z najcenniejszymi rzeczami. Wygląda mi to jak figurki z Comic-Conu. Uhuhu, tutaj jest cała kolekcja, cała kolekcja Władcy Pierścieni. Całkiem sporo rzeczy. Ohoho, jest i Cloud City z fajną ceną. Już tu nie widać ceny, ale jak oglądaliście moje filmy, to wiecie, jaka jest mniej więcej cena i wartość tego zestawu. No i tutaj są unikaty, dawne, dawne rzeczy z Castli, bonus paki, Co tu mamy? trzy w jeden, dwa w jeden, nie, trzy w jeden tutaj jest, czyli stare rzeczy. No i ten czerwony świąteczny chyba e, X-Wing Fighter. Tutaj wreszcie inne zestawy dostępne w pudłach i w gablotce dalsza część misbów, które jeszcze do niedawna były dostępne w Kreciku, a teraz są dostępne już w Bricks and Figsach. I nie tylko te, ponieważ tutaj doszło jeszcze troszkę, troszkę innych w stosunku do tego, co my mieliśmy. Tak oto wygląda stoisko Stawiam Klocki. Tutaj mamy szefa całego tego przedsięwzięcia oraz Patryka. Taki o, jest przebrany, że niby to Gwiezdne Wojny są, a on też tutaj ma Gwiezdne, Gwiezdne Wojny. Nawet kobietę przebrał za Gwiezdne Wojny i każe jej tu siedzieć biednej. Ale ma generalnie mega duże stoisko z tymi podstawkami, także tutaj nie tylko są do oglądania Gwiezdne Wojny, ale są do sprawdzenia podstawki do, do klocków, zarówno podstawki do figurek, jak i, jak i po prostu stojaczki na różnego rodzaju statki kosmiczne. Czasem na przykład wzmocnione dwoma nóżkami, tak jak tutaj, często na jednej nóżce. Czy on ten zestaw ma ode mnie? Nie wiem. Ode mnie ma albo X-Winga, albo Naboo Fightera, z tego co, z tego co pamiętam. I tutaj można sobie to wszystko, to wszystko dość duże oglądać. No i tutaj już takie naprawdę mocne konstrukcje do stawiania, coraz większe rzeczy. Tak wygląda całe to stoisko. A obok nas kochane Bricksy kropka p l, które mają swoje wielkie stoisko z klockami zarówno na sztuki, jak i zestawami, jak i nadrukami. Uśmiechnięci jak zwykle, mają też sporo figurek, ale mniej mają niż my. Ale niektóre fajniejsze, więc się tutaj, więc się tutaj całkiem, całkiem się uzupełniamy. O, oni mają tak trochę Ninjago, a my mamy dużo Ninjago. I tutaj te wszystkie plejciki są do zdobycia. Tutaj są też polibagi i tutaj są te wszystkie pudełka na, na pączki, w których są klocki. Zuza fanka klocków, autorka naszej strefy figurkowej, bo siedziała i, i segregowała te figurki i to jest jej praca.
Trzy dni mi to zajęło.
Także dużo się napracowała i dzięki niej mamy te wszystkie figurki.
Prawie pięćset figurek, więc jest w czym wybierać.
Yy, ta postać zamaskowana, wbrew pozorom jest to Jojo.
Tak, potwierdzam, to ja.
I składa sokoła chyba, tak? To jest jakiś mini sokół?
Tak, Microfighter Sokół. Tylko żeby dodać troszkę polotu i finezji, to stwierdziłem, że spróbuję go złożyć nie patrząc na niego.
No słuchajcie, no można i w ten sposób sobie umilać życie, co kto lubi. Jojo stwierdził, że jednak jest brzydki i, no i lepiej wygląda, wyglądają po prostu jego ręce. To są jak te ręce podające proszek w filmie, w którym Paździoch grał w reklamie. A tutaj oto mamy naszych przyjaciół z kopalni klocków. Mamy Basa, który szuka sensu życia w telefonie. Ale ja pokażę, co jeszcze mają. Figurki mają.
Dużo figurek mają i tutaj pojedyncze części. Tak, o i tam mają piratów. My jesteśmy akurat troszkę odpiraceni, a u nich można takie rzeczy dorwać. Jest i wyspa, i ten stateczek, także można dorwać i barakudę u nas, i stateczek Imperialsów do kompletu u nich. A tutaj osiema. A tutaj przywieźli ze sobą cały, cały sklep i można sobie grzebać. A tak wygląda wejście tutaj. I tu jest taka kolejka. Na chwilę przed rozpoczęciem Klockonu jest tutaj aż taka kolejka, aż tam hektar pod sam, pod sam wjazd. Także ci wszyscy ludzie kiedyś wejdą i zacznie się naprawdę duża impreza. KLOCKON się właśnie zaczyna. My tu rozkładamy zestaw, a tu się dzieje dużo rzeczy. Nawet miecze świetlne latają. KLOCKON już tak pełną parą się dzieje. Mnóstwo już ludzi jest tutaj, ciężko się przecisnąć. Także jesteśmy tutaj chwilkę po otwarciu, my już się wyprzedajemy z figurek, znaczy mamy ich na tyle dużo, że się, może się nie wyprzedamy, ale w każdym razie sprzedaż bardzo mocno działa, sprzedaż zestawów też bardzo mocno działa, znikają ze sklepu. I za chwilę przejdę po innych stoiskach, zobaczyć, co oni tutaj mają i co oferują. Tu sobie skorzystam z okazji, że jest się w miarę łatwo dopchać. Mamy tutaj całą wielką wystawę Zbudujmy to. Może potem jeszcze gdzieś w trakcie imprezy zobaczę to, zobaczę to z bliska. O, tutaj możemy się przybliżyć na pociąg działający i na wszystko, co tu się dzieje. Co my tutaj jeszcze mamy? No wielki dworzec, ogromny dworzec kolejowy ze wszystkim, z torami, ze wszystkim, co tu się dzieje. Tak to wygląda z lotu ptaka. Tutaj można sobie przyjść na stoisko Helionu, zobaczyć Kamila, który się wygłupia gdzieś za mną. I na stoisku Helionu można sobie zrobić zdjęcie z ciocią od klocków i z brodatym geekiem i podpisać sobie tą książkę, którą ja już przeczytałem i jest spoko. Teraz szybki rzut oka na całą imprezę. Tak to wygląda tutaj, tutaj z góry. Zaraz tutaj zrobimy, zrobimy wszystkim, e, wszystkim tutaj wielkie zdjęcie. No fajnie jest, fajnie. Ludzi napłynęło, jest na razie początek imprezy, tu jeszcze będzie się sporo osób przewijać. No a ja pewnie za chwilę będę musiał lecieć do stoiska, bo tam jest Saigon figurkowy i wszystko się fajnie wyprzedaje. Tyle ludzi i mówimy tylko i wyłącznie o głównej hali, bo jeszcze tam się da wejść za drzwi i tam są jeszcze wystawcy. I jeszcze jest strefa food trucków z jedzeniem. A tutaj wszystko się, wszystko się dzieje. Nie będę tutaj omawiał poszczególnych stoisk, bo i tak ich nie widać, ale dojdę sobie, o, tam na końcu jest stoisko Nowej Nadziei z młodymi twórcami stwierdzili, że ja jestem za stary, żeby tam być i poza tym mam swoje stoisko, ale tam się można spotkać z ziomeczkami. Tam z tyłu jest jeszcze ścianka. O, i teraz centralnie na środku z tyłu widać stoisko Krecika. No i słuchajcie, witam Was ostatniej godziny już pierwszego dnia Klockonu. Nagrywam teraz, bo się troszkę odludniło, troszkę jest już luziku i można sobie na to pozwolić. Także przejdę sobie po stoiskach, tam będzie troszkę zmęczonych ludzi, ale łatwiej mi to zrobić dzisiaj niż, niż jutro wieczorem, jak się wszyscy będą zwijać. Więc zaraz zapraszam Was na tripa. A najpierw jeszcze tutaj mała relacja z linii frontu. Tutaj zestawiki widzę ładnie schodzą. Ninjago już ostatnie sztuki, na niedzielę rano będzie jakaś mikrodokładka, ale to będzie tyle. Także ostatnie chwile na kupienie Ninjago są w sobotę. No za szybko zeszło, mieliśmy z dwieście figurek. Tutaj gra jeszcze resztkami sił nam działa. Obok nas mamy Black Bricki, akurat gdzieś sobie poszli, ale mają tutaj takie rzeczy jak mój wymarz- moje wymarzone biureczko, które sobie kiedyś kupię. Oraz gablotki na figurki, znaczy nie na figurki, na figurki też są, ale tu są gablotki na zestawy, projektowane z tego co widzę tak pod każdy rozmiar zestawu. A tutaj mamy figurkowe ramki, które są chyba pierwszy raz na evencie, z tego co słyszałem, tak, debiutują. I co tutaj się dzieje? Mamy konfiguratora minifigurek, czyli można sobie wybrać siebie, zbudować siebie, zobaczyć, czy to działa. No tutaj mam jakąś kobitkę, ale, ale działa to. I tutaj można pokazać, jaką figurkę się zbudowało. I tutaj jeszcze manualnie są one po prostu budowane i można sobie go wrzucić w taką ramkę. Więc przy okazji prezenciki na Dzień Matki, Dzień Tatki. Takie rzeczy tu są. Też mają ekspozytory na figurki nieco inne, nieco inne, więc tutaj myślę, że konkurencji nie ma. A tutaj można sobie jeszcze dokupić figurek. A tutaj dotarłem na stoisko M D Custom Design, u których można kupić różne ciekawe rzeczy, takie dodatki do minifigurek w postaci, z tego co widzę, pelerynek, flag, co wy tu jeszcze macie? Tu jakieś sztandary, naklejki.
Sztandary, tak,
Także tutaj można sobie fajnie skonfigurować figurki. U nas da się dorwać Nexonite'ów, którzy wyglądają jak ci panowie, a tutaj można sobie do nich dorwać jeszcze dodatkowe jakieś pelerynki i tego typu, tego typu gadżety. Tak to wygląda ich stoisko, takie tutaj rycerskie klimaty. To oni walczyli w pierwszym Fame M M A, jak była walka rycerzy, teraz pokazali twarze. A tutaj mamy kopalnię klocków, w której... O, im tu schodzą zestawy spółek, nasze jeszcze czekają na niedzielę. Figureczki też zeszły. Tutaj widzę, że też już się troszkę... Po... O, jak to było ładnie uporządkowane wszystko. No niestety. Ale dalej się tutaj da coś wygrzebać. O. <laughs> <laughs> Dobra, a tutaj widzę, że mają taką mocną strefę do wygrzebywania klocków. Sam sobie tutaj coś wygrzebałem, także całkiem się to spoko sprawdza. I dotarłem na bardzo fajne stoisko Brick to Sempra, na którym można podziwiać różne modele z klimatów Harry'ego Pottera. Są to zarówno zestawy, jak i mocki. Ja oczywiście tutaj się dogrzebałem pewnych tutaj smaczków i są tutaj płytki bazowe i krzaczki ze starych Aquazonów. I tak sobie przelecimy powoli przez to wszystko. To jest naprawdę spore, tutaj się dość dużo, dość dużo dzieje. Tu widzimy, jakieś Quidditche się dzieją. Tutaj jest troszeczkę figurek. Tak to w całości wygląda. Tutaj mamy dworzec w wersji zimowej. To jest bardzo fajna rzecz, ponieważ jest tutaj dzik, Patronus z, z dzikiem. I reszta tutaj różne pomieszane ciekawe rzeczy. No widać tutaj, ile Lego też wydało rozmaitych zestawów. O, ten u mnie jest na półce. Tego mam, tego dużego niestety jeszcze nie mam. Tutaj mamy, tak, i tutaj jest pokątna. I tutaj różne inne ciekawe rzeczy. Jest wreszcie peron dziewięć i trzy czwarte. I dorwałem tutaj szefa właściciela tejże kolekcji Harry'ego Pottera i odpowie nam on na kilka pytań. Pierwsze pytanie, kiedy się to zaczęło, od kiedy zbierasz?
No, zbieram od zawsze tak naprawdę, bo wychowałem się na klockach Lego, więc siedziałem w tym od dziecka, potem krótka przerwa na studiach, a jak tylko Lego reaktywowało w dwa tysiące osiemnastym roku, no to utonąłem na maksa i, i kolekcjonuję Harry'ego Pottera głównie, bo to jest kolekcja, to jest jakby seria, którą, na którą pozwoliła mi moja żona, bo też lubi Harry'ego Pottera, więc tylko <laughs> mogłem w to utonąć jakby, no miałem zielone światło.
Czyli, czy, czyli można, czyli można. No to u nas było podobnie z, podobnie było z Hogwartem, że też właśnie tak pozwoliliśmy sobie na niego, żeby go mieć, ten duży.
Tak, tak, tak. Zgadza się, zgadza się.
Jaka jest najciekawsza rzecz tej całej kolekcji, o której chcesz nam opowiedzieć?
No, moja ulubiona część całego świata Harry'ego Pottera to jest ulica Pokątna. I tutaj oczywiście jest ten oficjalny zestaw, gdzie metr długości mają te cztery kamieniczki. I dodatkowo ten, ten Gringotts spektakularny z podziemiami. Natomiast te dwa zestawy mnie tutaj zmotywowały, żeby, żeby tak to wyeksponować, że, że uzyskaliśmy ostatecznie prawie trzy metry tej pokątnej. Kilka mocków tutaj powstało. Nawet mamy wejście jakby do, do Ministerstwa Magii.
O, a teraz w końcu mogłem się dopchać do strefy Nowej Nadziei. Zobaczmy, co, co to oni tutaj mają. Popatrzymy sobie na to wszystko. Jason Briggs Brain, dobra. Tutaj mamy chyba zestaw. To chyba nie jest mocek, to jest chyba zestaw gotowy z N B A. No każdy tutaj widzę coś swojego drobnego dołożył. Co my tutaj mamy? Liczego osiem siedem, Adam Szymański. Tutaj mamy figurki.
Tak to tutaj wygląda. No oczywiście nie jestem w stanie wszystkiego tutaj zaprezentować. Roboramie od pana Łukasza Jurka. Tak, Villa Bricks. Pocztówka z Będzina od Funky Klocków, którą tak mocno zapowiadała. Pole golfowe, świat klocków, świat klocków. O, tu są klimaty ze starych ninja. Jest tutaj częściowo wykorzystane i torsiki, i figurki. Artur buduje. I też na stoisku tychże twórców można sobie pograć w piłę. A tutaj mamy stoisko Klockopolu, czyli niby konkurencja, ale to nie jest konkurencja, to są przyjaciele. U nich można dorwać zestawy, czasami takie jak my mamy, ale w mizbach. To są zestawy w mizbach, więc troszkę tutaj fajniejsze, drogocennie. O, ho, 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 ho.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt.
Nieźle. Nieźle, czyli nawet takie staruchy tutaj mają. Fajnie. O. Czyli tutaj coś się da dogrzebać. Mają też polibagi. Także tutaj w ten sposób można ich dorwać. Normalnie Patryk z ludźmi działa sobie w internecie, a tutaj, tutaj mamy całą tą kolekcję też do kupienia do rączki. Tak. Wrał. Tak, można dotknąć Patryka. <laughs> A tutaj dorwałem fajne stoisko Fire D P, na którym no są klocki, tutaj nie jest to dziwne na tej imprezie, ale one są wykorzystane tak w troszkę szczytnym celu. I tutaj nam zaraz opowiedzą o tym, co tutaj się dzieje i o co chodzi z tymi modelami tutaj.
Cześć, słuchajcie, na naszym stoisku, ogólnie u nas w Fire D P, e, zajęcia polegają na tym, dzieciaki dostają duży ogrom klocków i dostają zadania, e, które mają stworzyć i przedstawić właśnie za pomocą makiet, czy to pożar, czy wypadek, e, czy na przykład zerwane poszycie dachu. E, budując to wspólnie w grupach dwu-, czteroosobowych, uczą się współpracy. Następnie oni opowiadają, co mogą zrobić, jak mogą wezwać służby, co mogą zrobić, zanim my przyjedziemy. Natomiast my opowiadamy potem z naszego doświadczenia, jak wygląda nasza praca, jak wygląda nasze udzielanie pomocy i jak my im możemy pomóc.
I słuchajcie, dzień dobry. Drugi dzień Klockonu właśnie się rozpoczyna. Zaraz mamy godzinę jedenastą i za chwilę tutaj się zacznie dużo ludzi. Na razie jest malutko, na razie weszły sobie V I P-y i na razie tutaj powolutku się dzieje wszystko na stoiskach. E, oczywiście będzie relacja z dnia drugiego, są nowe, są nowe atrakcje. U nas na stoisku jest troszkę nowych figurek, dołożyliśmy Ninjago po tym, co się działo wczoraj, jak wszyscy wykupili wszystko.
O, i tutaj nawet jest jakiś Jedi i stawia klocka. No słuchajcie, jesteśmy już pod koniec eventu, da się tutaj poprzechodzić. W ogóle byłem w stanie wyjść ze swojego stoiska, bo cały dzień dzisiaj Saigon, dobrze dzisiaj idzie sprzedaż, w ogóle bardzo dobrze idzie sprzedaż na tym evencie. Jesteśmy no mega wyprzedani i mega zachwyceni, także jest spoko. I teraz mogę sobie w końcu połapać ludzi i im troszkę poprzeszkadzać. I dorwałem właśnie panią Martynę z Klockowiska. Martyna, powiedz, które stoisko ci się najlepiej podoba na tym evencie?
No oczywiście, że stoisko Krecika. Możecie u nich kupić najlepsze figurki i super zestawy.
No ja jej nie płacę za to, żeby to ona mówiła. Które ci się tak poza nami, poza sponsorowanymi tutaj rzeczami podoba?
No to na pewno to, przy którym jesteśmy, czyli e, makiety Zbudujmy To. Pokaż tutaj piękne budowle. Tutaj na przykład od Michała Wawrenta możecie zobaczyć piękną grecką świątynię.
Panie Stachu, jak się pan bawi?
Super się bawię. Uuu.
Który zestaw z najbliższej okolicy ci się najbardziej podoba? Znaczy nie zestaw, tylko ten.
Konstrukcja.
Tylko konstrukcja.
No, ten, który jest najbliżej, czyli Felucia w wykonaniu Mozarta oraz e, paru innych Mozartów.
Przejdę sobie tu bliżej, bo tego nie widziałem jeszcze.
No, no, konstrukcja bardzo duża. Dotąd jest Mozarta, a tutaj chyba jest Mefia albo D małego. E, jakoś tak.
Czy oni się tu dzielą tym wszystkim? No dobrze, no ładne to. Kolorowe, kolorowe. No co się tutaj podoba?
Dzień dobry, y, wszystko mi się podoba. Najbardziej to mi się podoba taki jeden secik z Adventurersów na stoisku Krecika z dinozaurami.
To myślę, że jeszcze go możesz kupić.
Myślę, że już go mam, to
Ech, ech. O, to jest zarąbiste. Mamy tutaj Lidla, Żabkę i Biedronkę. O, a tu jacy brzydcy panowie. No dobra, może nie wszyscy brzydcy. Ci z klocków ładni. A tu jeszcze można sobie kupić zabawki z Klockonu, różne gadżeciki, koszulki, kubeczki, torby. Ja sobie kupiłem taki oto breloczek, żeby coś mieć.
No cześć, siema. Znajdujemy się na makiecie LEGO Technic. Skąd pomysł na tą makietę? Pomysł wziął się z tego, że zasadniczo jak jeździliśmy po wystawach, te modele stały. Chcieliśmy je wprawić w ruch, chcieliśmy, żeby ludzie widzieli, jak to wszystko działa, że to funkcjonuje, że to ma silniki w środku. Pomysł był taki, aby te e, modele jeździły w zam- na zamkniętym obiegu e, na konkretnym terenie. Imitujemy wydobycie fasoli. E, naszym materiałem jest właśnie fasola. Ona przebiega przez wszystkie taśmociągi, przez sortownik, przez wytrząsacz i odbieramy ją, wozimy z powrotem i taki cykl zamknięty prezentujemy przez dwa dni wystawy. Dzięki temu nasze modele Technic są cały czas w ruchu. Widać, jak działają, widać, jak jeżdżą, widać, co robią. Więc to jest bardzo dobra okazja do tego, żeby zaprezentować taki faktycznie LEGO Technic, do, do którego został stworzony.
A tutaj mamy ciocię od klocków przyłapaną na graniu w stare gry.
Ta gra jest tak stara jak ciotka.
Patryk, Patryk, jak ci się podobało na Klockonie?
Nie, na Klockonie, jak słychać, podobało mi się bardzo, tak bardzo krzyczałem, że już nie jestem w stanie wykrzyczeć ani słowa. Epicka edycja i myślę, że do zobaczenia za rok. Nic więcej nie jestem w stanie z siebie wykrzesać.
Ta, ta, tak, tak rzekł i dziękujemy ci za te miłe słowa na koniec i te, za tą wielką siłę.
O, dziękuję. Ja też tobie, ja też tobie bardzo dziękuję. Zawsze zaskoczysz mnie z jakimś wywiadem, robisz to tak z zaskoczenia, nie lubię być nieprzygotowany, bo wtedy się jąkam.
Yeah.
Dziękuję.
No i słuchajcie, ostatnia godzina Klockonu. Ostatnia godzina Klockonu. No właśnie Brodaty powiedział, że za dziesięć minut zamyka Klockon, także ja powoli zamykam moją relację. Słuchajcie, bardzo dobrze nam poszło sprzedażowo, pozbyliśmy się większości asortymentu. Naprawdę kilkadziesiąt jeszcze zestawików nam zostało, chciałem powiedzieć kilkanaście, no ale tam z dwadzieścia trzydzieści jeszcze ich jest. Dziękujemy organizatorom za tutaj zaproszenie nas i umożliwienie sprzedaży. Dziękujemy wszystkim uczestnikom za to, że zapragnęli coś u nas kupić i coś sobie wziąć od nas z Klockonu. Na pewno te pieniądze nie zostaną zmarnowane, tylko pójdą na kolejne zestawy. A tymczasem żegnamy Klockon. To był kanał Miry i jego ego i jego spontaniczna relacja z wydarzenia. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał i elo.